Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great.
Halo, dzień dobry. Jak minął wam dzień? Dobrze? Mi też. Sobota, dziesiąta rano. Głowa mnie trochę boli. Poszedłem spać o piątej, wstałem o dziewiątej i nie mogę spać dalej. No ale nic, posiedzę sobie w takim razie kilka godzin, porobię coś. I później po południu znowu się zdrzemnę, jak mi się zachce spać. Ostatnio tak robię, że śpię na raty po dwie godziny, po cztery. Kiedy mam ochotę na spanie, to idę spać. Plany na dzisiaj: zmontować film. Pewnie na spacer się dziś przejdę. Nie wiem, jakiejś galerii handlowej, jakiegoś Leclerc, Action, coś w tym stylu. Pomyślimy. Dobra, zważę się. Tabletek na razie nie wezmę. Na dobre rozpoczęcie dnia takiego wariata sobie strzelę. No i co? I pójdę montować dla was film. Pogoda chyba ładna. Fajnie. Cieszę się, że mam takie dobre żyćko. siedemdziesiąt cztery i pół. Fajnie, waga mi zaczyna spadać. Bo już chyba raz było siedemdziesiąt osiem w tym tygodniu. No ale jem trzy rzeczy. Jem galaretkę, jem serki wiejskie i jem szynkę. I nic poza tym. I tak sobie policzyłem, że dostarczam jakieś no, no między tysiąc dwieście a tysiąc pięćset kalorii, pewnie zależy od dnia, nie? No ale spalam dwa tysiące siedemset. W ogóle powinienem Fitatu sobie zacząć ponownie używać. Wtedy bym rzeczywiście wiedział, czy to jest tysiąc dwieście czy dwa i pół. Bez aplikacji i bez kontrolowania tego ważenia, to uwierzcie mi, że nie, nie ma. Wasza głowa tak myśli, że zjedliście, nie wiem, pięćset kalorii, a w rzeczywistości zjedliście trzy i pół tysiąca kalorii, nie wiem. Wasz umysł sam was oszukuje, dopóki tego nie zmierzycie. Dlatego trzeba wszystko mierzyć, zapisywać, kontrolować, porównywać, prowadzić jakieś w Excelu tabele, zapiski.
Wtedy będziecie widzieli wszystko i mogli to kontrolować, bo inaczej to pff, nie da się. Dlatego ja codziennie się ważę. Czasami ważę brzuch brzucha. Czasami liczę kalorie. No. Teraz mi fajnie idzie na, na tej wędlinie. Na wędlinie to nawet jak nie liczę kalorii, to i tak się nie da tego zjeść więcej niż kilogram dziennie. Wierzcie mi, że kilogram dziennie wędlinę wsunąć to jest ciężko, to jest tysiąc kalorii. I mega dużo białka i zero węglowodanów, czyli o to, o co walczymy. To jest jedyny produkt, który jak się je na okrągło, to, to nie ma szans, że się nie schudnie. No jest, dobra. Po co ja wam tyle gadam? Kto to będzie oglądał? Kto tego będzie słuchał? Nie wiem. Także y, strzelamy wariata i idę montować dla was odcinek. W ogóle wczoraj fajny zmontowałem. Wczoraj zmontowałem odcinek numer dwa cztery trzy. dwieście czterdzieści trzy. Z wstępem od widza, z unboxingiem paczki. <laughs> Świetny film, naprawdę. Kurczę. No, koleś to ładnie nagrał, zmontował. Dziękuję ci za to. Twoje zdrowie. Dzień dobry. Możecie zauważyć, w ostatnich dniach trochę mi waga zaczęła spadać, ale to dlatego, że wróciłem na redukcję i dzisiaj wam pokażę, jak wygląda redukcja i co jem przez ostatnie kilka dni. No to tak, jem pół kilograma szynki konserwowej oraz serek wiejski. To jest łącznie siedemset kalorii. Tak wygląda obiad i kolacja wygląda tak samo. Czyli tysiąc czterysta kalorii obiad i kolacja, plus na deser kilogram galaretki. Kilogram galaretki to jest niecałe sto kalorii, czyli tysiąc pięćset kalorii dziennie przyjmuję, a spalam, spalam natomiast w ciągu tygodnia jakieś dwa tysiące siedemset kalorii, a w weekendy no to różnie, zależy czy gdzieś wyjdę czy nie. Jak nie wyjdę, no to tysiąc pięćset, czyli w weekendy jestem na zero. No ale ogólnie taki tygodniowy bilans powinien być jakieś minus sześć tysięcy kalorii u mnie. Może w końcu uda się dojechać do sześćdziesięciu ośmiu kilogramów. To byłby hit. Także trzymajcie kciuki. A ja idę jeść. Dzień dobry, jest sobota, więc przygotuję, przygotujemy w sumie razem obiad. Zapraszam Was na stworzenie tego arcydzieła kulinarnego. Obiad dla jednej osoby. Cena obiadu jakieś jedenaście złotych, siedemset kalorii. Bardzo dużo białka. Wiecie ile białka?
dwadzieścia, sto, sto dwadzieścia pięć gramów białka na siedemset gramów produktu. To jest wow. Dobra, nie mówię dalej, tylko robimy. Robimy, widzowie. I przetestujemy, czy jest voila. Voila. siedemset kalorii, sto dwadzieścia pięć gramów białka. Węglowodany jedenaście gramów. Siemaczka, <laughs> siemaczka. Siema, przyszła paczka z X komu. Na pewno jesteście ciekawi, co tym razem zamówiłem. Już wam pokazuję. Tam, taradam, taradam, tam, tam. Wow. Lego. Możecie się zapytać, Mariusz, ale ty nie jesteś za duży na Lego? Yy, no to, to nie dla mnie. To dla chrześniaka, on uwielbia Lego. Akurat była fajna promka, także kupiłem, bo zawsze, powiem wam, w grudniu mam problem, bo zazwyczaj on chce Lego na święta, na Boże Narodzenie i wtedy też ma urodziny i drugi prezent. A w grudniu wszystkie Lego to idzie w górę tak już kilkadziesiąt procent, dlatego kupiłem już na zapas, będzie na grudzień. Też powiem wam szczerze, że tak sobie oglądam to pudełko i fajnie to wygląda. Sam bym z chęcią takie złożył. No ale nic, będzie dla małego. Ja już chyba jestem za stary trochę.
Tylko proszę mu nic nie mówić. To ma być prezent, niespodzianka. Słuchajcie, szybka informacja o dobrej promce w Biedronce tylko dzisiaj. Serki wiejskie biedronkowe przecenione z dwóch złotych na złoty dziewiętnaście. Kupiłem cztery paletki. Tutaj moje aromaty, bo te serki wiejskie z czymś trzeba zjeść, więc będzie serek wiejski z aromatami. Przy okazji nagram trochę testów. Siema. Ostatnio rzadko nagrywam, jak się kremuję, ale jakoś nie chce mi się. Zresztą widzieliście już setki razy, to po co to powtarzać, nie? Ale dzisiaj wam pokażę, bo w końcu wczoraj skończyłem ten gówniany krem z Biedronki do twarzy. Dzisiaj otwieram chyba mój ulubiony. Nivea czterdzieści pięć plus Night. Już kiedyś to mówiłem, nie? Zawsze kupuję takie... <laughs> Pomimo tego, że mam lat trzydzieści sześć, to nie kupuję e, kremu trzydzieści pięć plus, tylko kupuję kremy, nie wiem, sześćdziesiąt plus, osiemdziesiąt plus, nie? Bo kiedyś wziąłem kilka takich kremów, nie wiem, krem dwadzieścia plus, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, aż do osiemdziesiąt i na tym dwadzieścia plus było napisane tylko nawilża, na tym trzydzieści nawilża i regeneruje, na tym czterdzieści nawilża, regeneruje, wygładza, na tym osiemdziesiąt plus nawilża, regeneruje, odmładza, naciąga, rewitalizuje <laughs> i jeszcze pięćdziesiąt innych rzeczy. Czajcie. Więc jak macie taki krem do wyboru kilka, no to ja polecam ten brać z największą liczbą. Myślę, że to nie zaszkodzi dla młodej skóry. Zobaczcie, czy te pudełeczko jest, musi być takie wysokie? Przecież to jest bardzo nisko. To mogłoby być ten kartonik połowę mniejszy. Oszustwo? Ściema na resorach, ale dobra. Zamknięty kremik. Dawno go nie używałem. O, o tak, lubię Nivea kremy.
Uważam, że akurat do twarzy to nie ma nic lepszego niż Nivea. Przeciwzmarszczkowo i ujędrniający. Przyda mi się. Ja mam takie zmarszczki na czole, że... Ale to ze względu na to, że miałem kiedyś bardzo <laughs> taką dużą, okrągłą twarz i jak schudłem, to twarz schudła, a skóra została. No. Kurde, żałuję teraz, że ten gówniany biedronkowy to tyle miesięcy się z nim męczyłem. Powinienem go wyrzucić od razu. Tamten się nie nadawał do niczego. To jest przyjemność skorzystania. Do tego ostatnio się codziennie tym kremuję. Chyba mój ulubiony z Eveline ostatnio. Żem trochę przesadził z tym kremem. Jest prawie trzecia w nocy. A mi się jeszcze spać nie chce. Ostatnio tak mam, że w ciągu nocy siedzę do piątej, a już o dziewiątej wstaję, bo mi się spać nie chce, a później o siedemnastej, osiemnastej mnie odcina. Pięknie pachnący, nakremowany. Mm. <laughs> Ja. No dobrze. Do jutra. Przyjaciele.